No, moi drodzy, to ja już przygotowywuję, no bo mamy tysiąc łapek praktycznie. Jest! Dzięki! Jesteście gotowi? Zatem aktualizacja, która zostanie dzisiaj ujawniona, to zablurowane logo. To najprawdopodobniej. Zwróć, zwróćcie uwagę na ten cypek. Jezu, wy tego nie widzicie. O, tu widzicie na dole cypek taki. Mikrocypek taki. E, tutaj jest taki ten, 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 ten. Uwaga, gotowi? Tam, da, da, dam! <laughs> No i pewnie to jest właśnie ten cypek. Wychodzi na to, że D W rozszyfrował, iż zablurowane zablurowane logo to jest po prostu znak zapytania. <laughs> D W, jesteś mistrzem! Kurde, kumacie? Ja też wiedziałem, że to jest placeholder. Ja wiedziałem, że to nie jest aktualizacja. Tu wszystko się zgadza, moi drodzy. Ten cypek tutaj to jest ewidentnie Q. Wow. Dlaczego się tego spodziewałam? Bo to Mojang! Bo to jest Mojang! Czułem się oskamowany, gdy doszedłem do tej konkluzji. <laughs> Ja, ja absolutnie nie. Ja absolutnie nie czułem się oskamowany ani oszukany. Ja wiedziałem, że to jest placeholder. Ja wiedziałem, że to nie jest aktualizacja. Yy, to nie jest aktualizacja yy, logo aktualizacji. Ja byłem przekonany, że tak będzie. Pyk, trochę obrażony się czuję. To już pretensje do Mojangu. Na Twitterze są screen dokładniejsze, tak? Za chwilkę to zaprezentuję. Yy, tutaj na Twitterze jest dokładnie bardziej to, jak widzicie, bardziej wytłumaczone. Tu jest to Q, o którym wspominałem. I to jest ta wnęka. To jest ta wnęka. Między N i M. Oczywiście to też nie jest y, literka w literkę, to po prostu jest mniej więcej nałożone, tak byle jak, bo byle jak, ale jest. Ale ewidentnie tutaj, moi drodzy, to jest po prostu znak zapytania. Dawno nie czułem się tak oszukany. Czemu? Przecież to Mojang. Myślę, że to będzie Culture Update. Nie wiem, wątpię. Myślę, że Journey Update byłoby lepsze. I jest też powiedziane, dlaczego nie pokrywa się N z cieniem. Pierdzielone śmierdzące trolle z Mojang. Question mark pasuje idealnie do tej poświaty. Oni wiedzieli, że ktoś spróbuje. Brak pokrycia na N na ostatnim zdjęciu wynika z tego, że czcionka ma podobieństwo mojangowe, mojangowej, a nie mojangowa. Tak, dlatego mówię, że to nie jest takie zero-jedynkowe, ale mniej więcej się to ładnie e, nakłada, więc... Więc fajnie. <laughs> Gdzie jest T Q? Tu masz widoczne, byku. Widzisz? Jest takie odstające. Jest coś odstające, więc to musi być Q.